Cześć wszystkim, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotowałam dla Was taki mały tutorial, jak krok po kroku malować farbami akrylowymi na papierze. Jeżeli już długo malujecie farbami akrylowymi, to zapewne wiecie, że wykorzystujemy do tego nie tylko płótno, ale także papier o specjalnej gramaturze. A więc nie przedłużając, jeżeli jesteście zainteresowani, to idziemy dalej. Zanim jednak przejdziemy do dalszej części odcinka, pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Im więcej zainteresowanych, im więcej subskrybentów, tym większa motywacja dla mnie, żeby dalej dla Was nagrywać darmowe treści. Przed przystąpieniem do malowania obrazu będziemy potrzebować podstawowe akcesoria. Papier firmy Gamma, gramatura 300 g na metr kwadratowy. Jest on przeznaczony do malowania farbami olejnymi, akrylowymi oraz temperą. Jeśli zajrzymy do środka bloku, to mamy bardzo fajnie przyklejone kartki papieru w ten sposób, że możemy malować bez odrywania kartek. Ja już wcześniej wypróbowałam ten sposób i okazał się bardzo, bardzo praktyczny. To znaczy kartka nie odrywała mi się od bloku, nie falowała podczas pracy. Takie malowanie można porównać, jakbyśmy pracowali na płótnie. Co więcej, papier ma strukturę przypominającą płótno. I blok zawiera 10 arkuszy, kosztuje w granicach 25 zł, więc jest moim zdaniem wydajny. Bardzo fajna sprawa dla osób, które uwielbiają malować na przykład na biurku lub bez sztalugi. Dodatkowo będą nam potrzebne farby i tutaj wrzuciłam taki miks różnych akryli: Renesans, Rembrandt, Talens Amsterdam, Van Gogh, a także z tańszej półki na przykład Medici. Na tekturowej paletce wycisnęłam kilka kolorów farby. Najlepiej wyciskać farbki z brzegu tektury lub palety, tak żebyśmy mieli po prostu dużo miejsca na mieszanie tutaj na środku. Przygotowałam sobie szeroki pędzel płaski od Renesans i dodam, że będziemy malować pędzlami syntetycznymi. Generalnie tego typu pędzle są właśnie przeznaczone do tej techniki akrylowej. No i teraz tak, pracę możemy sobie podzielić na trzy etapy. Pierwszy etap to szkic i podmalówek, a więc położenie tej pierwszej warstwy na papier. W drugiej części będziemy kłaść drugą warstwę farby z poszczególnymi już elementami, natomiast w końcowym etapie, już trzecim, na trzecim etapie pracy będziemy malować szczegóły i dopracowywać obraz. Przed podmalówkiem zaleca się wykonać szybki szkic. Plan pracy przedstawię Wam w formie graficznej, a więc tutaj widzimy, że kartkę mamy podzieloną na trzy części. W rzeczywistości tak naprawdę nie wykonałam tego szkicu. Właściwie można już tego kroku uniknąć. Już dla osób, które no kilkanaście, nawet kilkadziesiąt razy już rysuje tego typu obraz, no już mniej więcej mają pojęcie, gdzie co będzie rozmieszczone. Ale powiem Wam, że lepiej się nie przyzwyczajać i lepiej nie malować bez planu i szkicu. Dobra, zaczynamy od tła. Pobieramy sobie na pędzel dwa kolory. Jeden odcień ciemniejszy, drugi jaśniejszy. I przed nałożeniem na paletę lub płótno sprawdzamy na palecie, czy o taki kolor nam chodziło. Malujemy na papierze o wysokiej gramaturze, więc możemy sobie tutaj pozwolić na kilka warstw. Pamiętajcie jednak o tym, żeby nie używać zbyt wiele wody. I w zależności jakimi farbami będziecie malować, to znaczy o jakiej konsystencji, czy to będzie farba gęsta, czy rzadka, to bądźcie czujni co do rozcieńczenia akryli wodą. Może być tak, że pozbędziecie się tych właściwości akryli, no i niestety, ale akryl będzie się już źle zachowywał na papierze. Tak jak wcześniej wspomniałam, możecie malować bezpośrednio w bloku, bez odrywania kartek, albo można oderwać kartkę i przykleić na przykład taśmą. No i teraz tak, u mnie akurat w tym filmiku widzicie, że taśma spełnia rolę ramki, a więc nie mocowałam w ogóle kartki do podłoża. Mogłam sobie poruszać to kartką i tutaj możecie po prostu zauważyć, że kartka zaczęła mi się lekko uwypuklać, lekko falować. Ale w każdym razie potraktowałam ten filmik jako eksperyment i chciałam sprawdzić, czy rzeczywiście bez mocowania no będzie ta kartka się falowała, będzie ta kartka po prostu jakoś mi się niszczyła. W każdym razie muszę Wam tutaj przyznać, że papier jest na tyle solidny, że mój błąd, czyli niemocowanie tej kartki do podłoża, nie wpłynął znacząco na przebieg całej mojej pracy, więc bardzo byłam zaskoczona, mile pozytywnie i uważam, że ten eksperyment się sprawdził. No i co do malowania nieba, to pierwszą warstwę zostawiamy do wyschnięcia. Wrócimy do niej po prostu, kiedy uznamy, że trzeba coś dodać, poprawić, wydobyć kontrast na przykład. Akryle są szybko schnące, więc tutaj nie musimy po prostu długo czekać. Zróbmy sobie mały widoczek. Jest to taki chyba najprostszy temat dla początkujących i najbardziej relaksujący. Tutaj już musi coś się udać, więc nie ma tutaj jakichś skomplikowanych elementów i nie masz powodów do zmartwień, że po prostu nic ci nie wyjdzie. No i kolejna rzecz to malowanie wody. Tutaj podobnie jak w przypadku nieba posługujemy się odcieniem niebieskiego, a właściwie najlepiej jest ich mieć więcej niż jeden, aby malunek nie wyszedł zbyt płasko. Nie trzeba mieć dużo farbek akrylowych w różnych odcieniach, wystarczy, że błękit, na przykład paryski, rozmieszamy z ultramaryną albo złamiemy go inną barwą, na przykład fleszem.
Na samym dole malujemy chodnik i trochę ulicy. Wykorzystamy do tego odcienie czerni i szarości. Jak już zauważyliście, jest to pierwszy podkład, to znaczy podmalówek. Nie jest on na tym etapie realistyczny i tak naprawdę jeszcze tutaj nic nie widać. To jest pierwsza część pracy. Nałożenie pierwszej warstwy farby. Ok, i przechodzimy już dalej. Maluję bloczki mostu w miarę równo. Jeśli nie czujecie się zbyt pewnie w akrylach, nie wiecie, czy wyjdzie Wam równo, czy nie, to najlepiej takim bladym odcieniem sobie zaznaczyć punkty. Nawet można pędzelkiem czystym z wodą, z czystą wodą, tak żeby było po prostu łatwiej później poprawić, no i wiedzieć, czy jest w miarę prosto i równo. Możecie nawet błędy wycierać delikatnie chusteczką, jakąś ściereczką czystą, pod warunkiem, że ta właśnie pierwsza warstwa Wam wyschnie, bo jeżeli będziecie kłaść mokre na mokre, no to tutaj może nam się już to rozmazać i będzie problem. Dlatego ważne jest, żebyśmy malowali stopniowo. Pierwsza warstwa wysycha i bierzemy się za drugą.
W tej części poprawiam jeszcze wodę, niebo. Na niebie maluję chmury. Chmury maluję z taką domieszką czerwieni. Wychodzi mi taki odcień fioletu. Trochę kolor siny, ale akurat to było takie zamierzone. Pamiętajcie też, żeby nie przesadzać z ilością wody, tak jak wspomniałam na początku. Można nawet chmury malować bez użycia wody. Chmury mają być właśnie lekkie. Jeśli dodamy do farby wody, to będzie taka wyrazista plama, mokra, ciężka. No i później trudniej będzie nam ukształtować taką chmurkę. Najlepiej, żeby do malowania chmury dodać małą ilość farby. Dobra, przyspieszam filmik. To są już takie elementy, gdzie trzeba samemu rozeznać, czy jest ok, czy coś poprawiamy. Niektórzy preferują jaśniejsze niebo, niektórzy zachmurzone. I tutaj troszkę rysujemy sobie, malujemy z wyobraźni, każdy ma inne upodobania. Generalnie całość malunku zajęła mi ponad godzinę, dlatego właśnie troszkę przyspieszamy filmik, żeby, wiecie, był w miarę przejrzysty, niemozolny i żeby przekazać Wam najważniejsze informacje. Tutaj warto jeszcze wspomnieć o różnych rozmiarach pędzli. Szczegół będziemy malować okrągłym, małym pędzelkiem. Na przykład do rysowania jakichś linii albo bloczków możemy użyć małego pędzelka skośnego, dlatego że będą nam potrzebne właśnie takie figury. Okrągłym, no to tutaj już byłoby troszkę zachować więcej precyzji. Natomiast wygodniej, łatwiej, szybciej będzie nam ściętym pędzelkiem rysować jakieś kształty typu kwadrat, prostokąt. Linia musi być bardzo cienka, więc jeżeli weźmiemy sobie pędzel grubszy, no to nie dostaniemy już tego efektu, a więc odpowiedni wybór narzędzi ma ogromny wpływ na efekty końcowe. Ok, i dotrwaliśmy już do szczegółów, a więc to już jest takie dopracowywanie obrazu, końcowy etap. Namalowałam ptaki oraz linie, które wbrew pozorom nie były łatwe do zrobienia. Zobaczcie, że linie te ze słupów są tak cienkie, prawie niewidoczne, jak włos. Nawet jeżeli wyjdziemy na zewnątrz i poszukamy takich linii energetycznych, no to możecie też zobaczyć, że one są prawie niewidoczne. Dla naszego oka no, ciężko jest je tak uchwycić. One nie mają takiego kontrastu, nie są tak grube. Należy więc w tym przypadku wziąć najbardziej cienki z możliwych pędzli i takim delikatnym ruchem machnąć na papier. I tak jak w przypadku mostu, lepiej to zrobić jaśniejszym odcieniem, jeżeli tutaj nie czujemy się pewnie, czy nam wyjdzie prosto, czy nam wyjdzie tutaj tak, wiecie, realistycznie, albo tak jakbyśmy chcieli. No i wykonać sobie takich kilka linii. Można właśnie, znów tutaj powtarzam, że zrobić to mokrym, czystym pędzelkiem i wykonać linię, a później już po śladzie namalować tym pędzelkiem z farbą. Jeśli nie macie na tyle cienkiego pędzla, żeby zrobić tę linię, to możecie użyć cienkopisów. Dobrze, dotrwaliśmy już do końca. Powiem Wam jeszcze taką ciekawostkę. Podczas malowania, jak zresztą mogliście zauważyć, papier zaczął mi się fałdować. No i to jest naturalne.
No wiadomo, pod wpływem wody i tak dalej, ilości warstw farby, no to papier się faluje, ale po wyschnięciu w pracy papier tak jakby minimalnie wrócił do swoich wymiarów. No, to było takie trochę zaskakujące zjawisko. Nie prostowałam specjalnie tej kartki, nie wkładałam między książkami, po prostu odłożyłam obok do wyschnięcia. Wydaje mi się, że to też jakość papieru ma znaczenie. Grubość, gramatura. Oczywiście myślę, że gdyby obramować w szklaną ramę ten obrazek, to również papier by się wyprostował. Można tutaj jeszcze ewentualnie coś pokombinować, żeby uratować, dlatego ważne jest to, żebyśmy sobie przyklejali do podłoża naszą kartkę lub nie odrywali ją z bloku. W tym filmiku pokazałam, jak papier się zachowuje w momencie, gdy oderwiemy kartkę i nie przymocujemy do podłoża. Także tutaj uważam ten eksperyment za udany. Ćwiczenie również było udane, coś mnie bardzo cieszy. No i mimo wszystko polecam Wam ten blog. Okazuje się, że malowanie akrylami na papierze jest bardzo przyjemne. Daje również wspaniałe efekty, podobnie jak malowanie na płótnie.
Ok, i to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że okazał się być dla Ciebie pomocny. Daj znać w komentarzu, czy Ty kiedykolwiek próbowałeś bądź próbowałaś malować farbami akrylowymi na papierze. Mile widziana subskrypcja oraz łapka w górę. Dzięki za uwagę, trzymaj się i do następnego. Pa!